Słuchajcie uważnie. Opowiem wam kilka ciekawostek o seksie, które mogą was zaskoczyć. A ostatnia was zaszokuje. Wiedzieliście, że aż czterdzieści jeden procent facetów uważa, że dziewczyny grające w siatkówkę plażową są mega seksowne? No cóż, piasek i te sprawy wiadomo. A teraz coś pikantniejszego. pięćdziesiąt cztery procent ludzi przyznaje się do barabara w miejscu pracy. Kto by pomyślał, że biuro może być takie ekscytujące, co nie? W Stanach Zjednoczonych impotencja jest powodem do rozwodu w aż dwudziestu sześciu stanach. To tak jakby powiedzieć: kochanie, nie mogę, więc żegnaj. Trochę słabo, prawda? Na świecie jest ponad cztery przecinek dwa miliona stron porno. Cała galaktyka rozrywki dla dorosłych, nic tylko wybierać. Jak w tym powiedzeniu, dla każdego coś miłego. trzydzieści trzy przecinek sześć procent ludzi używa zabawek erotycznych podczas masturbacji. No cóż, każdy ma swoje sposoby na relaks, prawda? Grunt to się dobrze bawić. Austria podobno to królestwo seksu oralnego. Ciekawe, co na to nasi sąsiedzi zza dalekiej zachodniej granicy. Podobno największy penis na świecie mierzy trzydzieści pięć centymetrów. Ale wiecie, jak to jest z plotkami. Jedna pani, drugiej pani. Bez dowodów, to tylko bajki. Gwiazda porno, Lisa Sparks, podobno zaliczyła dziewięćset dziewiętnaście facetów w ciągu jednego dnia. Szacun za kondycję, ale czy to aby na pewno zdrowe? Toż to jak maraton, tylko inny rodzaj. szesnaście procent młodych Amerykanów uprawiało seks z zemsty. Młodzieńcza miłość i te sprawy. Czasem lepiej odpuścić niż robić coś głupiego, co? Ludzka sperma zawiera ponad trzydzieści składników, między innymi fruktozę, kwas askorbinowy, witaminę B dwanaście i mnóstwo soli i enzymów. Cała tablica Mendelejewa w jednym miejscu. No i to by było na tyle. Który z tych faktów was najbardziej zaskoczył? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować po więcej. Na razie.